Cześć, siemanko, witam się bardzo serdecznie w pierwszym odcinku z Robloxa. Dzisiaj chciałbym się trochę potradować, znaczy nie, że potradować, bo jestem na Trading Plazie, ale chciałbym, żeby mi choć ktoś chociaż kupił tego Party Doga, mam tylko sześć milionów, <clears throat> więc ja bym się przetepał na inną Trading Plazę, na jeszcze inniejszy Trading Plazę. Jak chcecie, to mi też możecie wysłać prezenty, bo na razie mam zero prezentów niestety. Ja was do tego nie namawiam, żebyście mi wysyłali, ale bardzo bym był wdzięczny, jakbyście mi wysłali. Bardzo bym był wdzięczny. Jakieś tam fajne poty, czy może jakieś gemy. A więc teraz schodzimy na normala, to nas na Trading Plaza. Na jakąś lepszą mi się wydaje, że trafię. Fajnie by było, gdybym na lepszą trafił. Ale też mogę nie trafić. A więc... Yy, mam deskę za hardcora. Yy. Odpalamy deseczkę i lecimy na Trading Plaza. Dawno w ogóle nie byłem na Trading Plaza, dawno się w ogóle nie tradowałem. Kupiłem Party Doga za dwieście milionów przed chwilą. Mm, nie opłacało mi się, wiem. Ale i tak zaraz yy, jakiegoś pewnie sprzedam. Dobra. Co on tu sprzedaje? Dobra, idę tam, bo tam jest więcej standów. I wszystkie są pełne, tak? Nie, są tu. Tu. Wolne. Tu. Nie tego, tylko Party Doga. Za trzysta, nie, za dwieście go ustawiam. Nawet nie wiem, ile to jest. Aha. No co? Co? Nie wierzę. Dobra. sto milionów gemów. <laughs> Jak się złożyło, no? To ja muszę brać te stare pety. Ale co? Jak się złożyło? Dobra. Ja myślałem, że mi ktoś kupi Party Doga, nie? O, to jest pety, który nawet nie wiem, jak się nazywa. Może patrzcie, to jest cały czas na swoje gemy.
Sprzedałem peta. Jego, bo nawet nie pamiętam. A tego Candy Unicorna Rainbow. Więc oni tutaj mają. Ej, za sto siedemdziesiąt pięć milionów. Ej! Aha. Dobra. Mm. siedem minut? Kurde! Dlaczego? Mam trochę tych, tych nowych mythicali. Nie wiem. Mm, bo tu jest to dwa i tu jest jeden. Ojej, tam ktoś miał render do Renifer Dogi i takie. Dobra. Chyba trzeba będzie iść na, na Trading Plaza. To jak tak patrzę, to mi nic nie daje. Nie kupuję. Dobra, znalazłem Trading Plaza. A więc już się widzimy na następnej Trading Plazie. Dobra, dołączamy już na następną Trading Plaza. Mm, a więc czekamy, aż nas dołączy na następną Trading Plaza. Dobra, jesteśmy na Trading Plazie. Co? To już Astra to był? Mi się wydawało. Dobra. To może być. Jolly Penguin za osiemdziesiąt B. Hmm. Hmm. Co? Tylko jeden pet został? G. G. A, pomyliłem się, dobra. Aha. Huge Scare Worker. Ja bym chciał chociaż dostać top jednego.
Ja bym nikomu nie sprzedał takiego kopiowanego. <laughs> No, ale żartuję, nie będę sprzedawał żadnych kopiowanych. On jest bardzo fajny. pięćdziesiąt milionów za niego pójdzie, nie? pięćdziesiąt milionów za niego pójdzie. No, pięćdziesiąt milionów. To za mało go wystawiłem, wiem. Ja bym chciał dostać tego Huge Hellrocka. Albo mogłem też tak zrobić, żebym sobie otwierał te pierwsze jajka i bym dostał Huge Hellrocka. Jak będę grał już na komputerze, to to zrobię. Party Doga właśnie wystawiłem. Widzicie, nie? Dobra. Teraz czekamy na... aż mi ktoś go kupi. Zaraz wrócę do was, jak mi ktoś kupi na przykład tego cupcake'a. Znaczy tego, y, tego Party Doga. Dobra, nikt mi na razie nie kupił, ale ja bym chciał może komuś kupić. Tutaj mamy deseczkę. Nikt nie sprzedaje fajnych petów, ale... Hmm. Właśnie, czekajcie. Idziemy tutaj. O. O, czekamy, aż mi ktoś go kupi, bo... Teraz serio będę musiał zmienić następny trading plaza. Ile tu ludzie mają w ogóle gemów? Nie wiem, to będzie może być leaderboard chyba. pięćdziesiąt dziewięć B. Wiecie co, nic mi się tu nie opłaca. A więc widzimy się za kilka minut, a ja bym chciał coś zrobić. Dobra, widzowie, już chodzę na Trading Plaza. Długo mi zajęło nad jedną mm, rzeczą. Próbowałem też sobie voice chata, żebyśmy zrobili najlepszą tra-, trochę lepszą Trading Plazę. Ehm, no i to by było takie lepsze, że na przykład tam, nie wiem, typów, którzy by mieli po cztery tryliony gemów. Czekajcie, zaraz sprawdzimy leaderboard. Co już tak mało mają ludzie?
A skąd ja mam aż tyle gemów? Co mi co, co mi się przydało? Bo tak bardzo mam trochę więcej gemów. Nie wiem, totalnie. Jeszcze... No wiem. No. Yy, trzy, nie, dwieście. Nie dwadzieścia milionów, tylko dwieście. dwieście. No dobra, no to czekamy i ja tam może do was wrócę, jak ktoś mi go kupi. Widzowie, chyba w następnym odcinku to zrobimy, że spróbujemy sprzedać tego mojego party doga. A więc do widzenia, do zobaczenia, cześć i czołem.